Nigdy się nie poddawaj. Wystarczy jedna iskra, by rozpalić ogień nadziei. Masz w sobie więcej siły, niż myślisz. Każdy dzień to nowa szansa, by zacząć od nowa. Twoje decyzje kształtują twoje przeznaczenie. Czasami trzeba upaść, by nauczyć się wstawać. To, co czyni cię innym, czyni cię silnym. Ból przemija, duma trwa wiecznie. Walcz o to, w co wierzysz. Czasem największą odwagą jest być sobą. Nie liczy się, ile razy upadniesz, ale ile razy się podniesiesz. Twoje ograniczenia istnieją tylko w twojej głowie. Każde marzenie zasługuje na walkę. Nie przestawaj próbować, nawet jeśli nikt nie wierzy. To, co ważne, nigdy nie przychodzi łatwo. Wiara to pierwszy krok do sukcesu. Tylko ci, którzy ryzykują, naprawdę żyją. Każdy ma swoją drogę, idź swoją. Najtrudniejsze chwile rodzą największe siły. Przeszłość nie definiuje twojej przyszłości. Zmiana zaczyna się od ciebie. Strach to tylko chwilowe uczucie. Działanie trwa wiecznie. Życie to nie problem do rozwiązania, tylko przygoda do przeżycia. Nigdy nie jest za późno, by być tym, kim chcesz być. Jeśli nie spróbujesz, nigdy się nie dowiesz. Odwaga to nie brak strachu, to działanie mimo niego. Jesteś silniejszy, niż myślisz. Największe bitwy toczymy wewnątrz siebie.
Czasem trzeba stracić wszystko, by odnaleźć siebie. Twoje serce zna odpowiedź. Każde potknięcie to krok naprzód. W ciemności świecą najjaśniejsze światła. To, co cię nie zabije, uczyni cię silniejszym. W życiu chodzi o odwagę i krok w nieznane. Nie musisz być idealny, wystarczy, że będziesz prawdziwy. Każde marzenie jest warte ryzyka. Rób to, czego inni się boją. Czasem najważniejsze jest po prostu zacząć. Wierz w siebie, gdy nikt inny nie wierzy. Nie bój się porażki, bój się jej nie spróbować. Życie jest zbyt krótkie, by czekać. Każdy nowy dzień to nowa szansa. Nigdy nie trać nadziei. W każdym końcu jest nowy początek. Zwycięstwo zaczyna się w głowie. Jesteś autorem swojej historii. Żyj tak, jakby jutra miało nie być. Prawdziwa siła to łagodność w burzy. Rób to, co kochasz, a nigdy nie będziesz pracować. Najlepszy czas to teraz. Nie czekaj na znak, sam nim bądź. Zrób dziś to, czego inni nie chcą, by jutro mieć to, czego inni nie mogą. Każdy wielki sukces zaczyna się od odwagi do spróbowania. Możesz więcej, niż sobie wyobrażasz. Czasem trzeba się zgubić, by odnaleźć siebie. Serce nigdy nie kłamie. Nie musisz być gotowy. Wystarczy, że zaczniesz.
W środku burzy rodzi się spokój. Porażki są kamieniami milowymi na drodze do sukcesu. Odważ się marzyć. Jesteś jedyną osobą, która może napisać swoją historię. To nie cel definiuje cię, ale podróż. Nie bój się być inny. Świat potrzebuje autentyczności. Nadzieja to najpotężniejsza broń. Twoje działanie inspiruje innych. Wszystko zaczyna się od decyzji. Nie szukaj dróg, twórz je. W każdej porażce kryje się lekcja. Nie możesz zmienić przeszłości, ale możesz zbudować przyszłość. Każdy ma swój moment, nie przegap swojego. Twoje życie to największe dzieło, jakie stworzysz. Najtrudniejsze decyzje prowadzą do największych nagród. Jeśli możesz o tym marzyć, możesz to osiągnąć. Tylko od ciebie zależy, kim się staniesz. Przestań się bać. Zacznij działać. Nigdy nie lekceważ siły swoich marzeń. Czasem trzeba zaryzykować wszystko, by zdobyć to, czego pragniesz. Życie to nie próba generalna. Zmieniaj świat, zaczynając od siebie. Prawdziwe piękno rodzi się w trudnych chwilach. Życie nie daje gwarancji, tylko szansę. Twoje jutro zależy od twojego dzisiaj. Największe cuda dzieją się, gdy w nie wierzysz. Nigdy nie pozwól, by strach wygrał z marzeniem.
Czasami trzeba wszystko stracić, by zyskać to, co najważniejsze. Wybierz działanie zamiast wymówek. Twoja siła leży w twoim sercu. Prawdziwy bohater nie zawsze nosi pelerynę. W ciszy odnajdziesz odpowiedzi. Każdy dzień jest nową szansą, by się rozwijać. Najwięcej uczysz się wtedy, gdy jest najtrudniej. Rób to z pasją albo wcale. Nie jesteś sam, zawsze jest nadzieja. Nie pozwól, by przeszłość ukradła ci przyszłość. Masz moc, by zmienić wszystko. Każdy koniec to początek czegoś nowego. Nie bój się błędów, to znaki, że próbujesz. Zwycięstwo rodzi się z determinacji. Marzenia nie mają terminu ważności. Czasem to, co najmniejsze, ma największe znaczenie. Miłość i odwaga mogą zmienić świat. W twoich rękach jest więcej mocy, niż sądzisz. Nie poddawaj się, bo ktoś ci powiedział, że nie dasz rady. Każdy dzień to wybór: poddać się albo walczyć. To nie okoliczności tworzą bohatera, ale jego serce. Życie zaczyna się po drugiej stronie strachu. Bądź zmianą, której pragniesz w świecie. W twojej historii jeszcze wiele może się wydarzyć. Każdy krok przybliża cię do celu. Wszystko, czego potrzebujesz, już masz w sobie. Największa siła to wiara w siebie. Nawet najdalsza podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Nie jesteś porażką, jesteś wojownikiem.
Czasem to, co się nie udało, było najlepszym, co mogło się stać. W twoim sercu płonie ogień. Nie pozwól mu zgasnąć. Czas nie czeka. Działaj teraz. Masz prawo być kimkolwiek chcesz. Twoje życie to największa przygoda. Nie bój się świecić, nawet jeśli inni boją się blasku. Żyj tak, byś był dumny z każdego dnia.